Dietę niskiej entropii, jeśli chcesz.
Co to znaczy?
To jest jak najbliżej słońca po prostu.
To znaczy? Ja nie
To znaczy, ponieważ cała energia, jaką przyswajamy, pochodzi ze słońca, tak jest po prostu, biorąc, znaczy patrząc na to fizycznie, prawda, z fizycznego punktu widzenia, to im produkty, które spożywamy, są bliżej tego słońca, czyli mniej przerobione, mniej obrobione, czyli tak owoce na przykład, wiesz, i tak dalej. Mięso na przykład jest bardzo daleko już przerobione, bo ileś tam lat ta energia została przetworzona, prawda? Więc im bliżej tego słońca, tym ta energia jest bardziej słoneczna, czystsza. Co nie znaczy, że jestem wegetarianinem.
Ciekawe, dobra.
Panowie. Bardziej, żeby skończyć, czytałem wielokrotnie, im bardziej owoc kolorowy, tym zdrowszy.
Tym zdrowszy, bo właśnie tym jest tak, to jest...
A to jest fantastyczne, co psychoterapia nam daje sygnały, na przykład kwiaty kwitnące na żółto, to jest domena wątroba, najczęściej wątroba, tam woreczek żółciowy i tak dalej. Kwiaty, że one kwitną, dając nam do zrozumienia, w jakim kierunku należy je, wiesz, należy je wykorzystywać.
Tak, bo nam ludziom się nagle zaczęło wydawać, że my jesteśmy jakimś tworem w ogóle pozaziemskim, tak? Że my nie mamy tego samego materiału genetycznego, co zwierzęta i rośliny, że w ogóle jesteśmy nie wiadomo skąd, a my jesteśmy częścią tego i to, co żółte w nas i to, co żółte w przyrodzie, ma coś ze sobą wspólnego, niewątpliwie.
Ja zastanawiam się, ile było mojego, nazwijmy to, złudzenia, czy też samowmawiania sobie, ale kiedyś ktoś mnie przekonał, żeby na przykład wziąć i oprzeć się, dotknąć drzewa, że drzewa dają energię. I ponieważ ja mam takie wielkie brzozy w ogrodzie, w związku któregoś myślę, a dla żartu i tak, wiesz, przytuliłem się do tej brzozy jak do kochanki i nagle myślę sobie, czy mi się zdaje, czy coś jest na rzeczy. I do dzisiaj nie wiem, czy mi się zdawało, czy coś było na rzeczy.
Przytulaj się po prostu.
Słuchajcie, niewątpliwie wystarczy, że wejdziemy do lasu i coś nam się nagle w głowie zmienia i zaczynamy się inaczej czuć. Nie macie tego?
Mamy.
No właśnie.
Ale kleszcze są niebezpieczne.
Panowie, aż 3/4 Polaków jest przekonanych o kwalifikowanym skłóceniu. Dobre wpływy ma poglądy polityczne. Poczucie skłócenia jest wyższe niż w latach 80. i 90. Zastanawiam się, to mówią twarde dane poważnego ośrodka badania opinii publicznej, czyli CBOS-u. Ja zastanawiam się, tak, bo pamiętam te czasy, jak to możliwe, że dzisiaj Polacy byli bardziej skłóceni niż w latach 80., w czasach stanu wojennego?
Myśmy dawno przekroczyli skalę, mi się wydaje, tutaj od 0 do 100.
Dlatego wszystkim radzę moją metodę. Mianowicie spotykać się tylko z ludźmi, z którymi nie ma powodu się kłócić. Pamiętam, kiedyś uwielbiałem dyskusje z ludźmi, którzy mają inne poglądy. Od pewnego czasu w ramach higieny psychicznej, ja na przykład nawet jak widzę w telewizji jakiegoś Bulgotka, czy jakiegoś innego, to ja po prostu wyłączam. Kiedyś mnie to fascynowało, kiedyś mnie to rajcowało. W tej chwili za jaką karę?